Kilka słów o etyce. Światła etyki oślepiają nas całymi nocami wieków. Starzy kierowcy rozpoznają ten błysk spekulacji, teorii, dekalogów, sądów. Nad nami neony ptaków przelatujących na przekór logice. Trawy wzniesionych rąk. Zapach apokalipsy i szczęścia. Na brzegu grupa ludzi usiłuje sprzedać morze żywiołowi ognia. Rynek bez serca. Spadają akcje banków, proroków i wierzycieli, którzy zainwestowali w hodowlę świata. W telefonie morskiej muszli elektroniczny szum.